To był rekordowy rok dla strażaków powiatu wodzisławskiego. Interweniowali niemal 2000 razy. Na wodzisławskim rynku podsumowali zeszłoroczne działania i świętowali. Maj to przecież ich miesiąc.
Ubiegły rok był bardzo pracowity i trudny dla strażaków. Działania związane z interwencjami mnogimi. Po przejściu nawałnic typu burze, wichury, no musieliśmy interweniować w ciągu kilku godzin, kilkadziesiąt, nawet kilkaset razy.
Na pomyślność akcji złożyły się dwa czynniki: wyspecjalizowana kadra, ale także specjalistyczny sprzęt. W zeszłym roku zakupiono nowe, średnie samochody ratowniczo-gaśnicze, które trafiły do OSP Olza, Gorzyce i Głożyny oraz sprzęt ratowniczy. Zakupy te były realizowane z udziałem środków samorządowych, Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Unii Europejskiej, Funduszu Sprawiedliwości oraz budżetu państwa. W sumie zaangażowanych zostało ponad 3 220 000 złotych.
Staramy się, żeby byli jak najlepiej dosprzętowieni. Posiadają dużo dobrego, nowoczesnego sprzętu, ale wiadomo, jest to taka dziedzina, w którym każdy nowy sprzęt, każdy zakup nowego sprzętu czy dodatkowego sprzętu jest potrzebny.
Potrzeby zawsze są. No, są zagrożenia, które występują cały czas. Nie narzekamy na braki, chociaż wymiana tego sprzętu powinna następować w sposób taki ciągły.
Awansowanych będzie czterech strażaków. Do stopnia młodszego brygadiera.
Podczas uroczystego apelu strażacy odebrali odznaczenia i awanse na wyższe stopnie. 70 lat temu w Rydułtowach powstało Państwowe Ognisko Plastyczne. To jedna z najstarszych tego typu instytucji działających nieprzerwanie w regionie.
To ognisko to właśnie tak łączy powiat wodzisławski i rydułtowy, bo jest to nasza wspólna placówka. No, jesteśmy bardzo dumni, szczególnie z tego, że tak dużo absolwentów potem idzie na ASP.
Uczniowie i absolwenci ogniska licznie pojawili się na uroczystościach związanych z jubileuszem placówki. Ta zmieniła się na przestrzeni lat.
Zupełnie coś innego. Ja patrzę na tym, bo ja kiedyś malowałam na szkle, na porcelanie i widzę, to nie było to, co myśmy robili.
1971.
No, przez 3 lata tu uczęszczał, jak się był pan Konarzewski.
Taki kanciap taki graficzny to był 1/4 u Śliwki, nie? U Śliwki, 1/4 tego, no.
Ja właściwie chodziłam już od 53 roku. Jeszcze ojciec Konarzewskiego profesora był. To chodziłam do szkoły podstawowej, były takie konkursy, ale to jeszcze polityczne i zdobyłam drugie miejsce, a później już chodziłam normalnie aż do 56 roku.
Placówka zmieniała też swoje miejsce.
Myśmy do starej chodzili, później my chodzili tu do tej szkoły, tam, no, a teraz tu to przynieśli, nie chyba.
Tutaj funkcjonuje od 11 lat. Uczniowie tworzą w pracowniach rysunkowo-malarskich, w pracowniach rzeźby, grafiki, ogólnoplastycznych i emalii artystycznej.
No, uczymy inności spojrzenia na życie, tak bym to powiedział, poprzez sztukę. To jest jakby chyba najważniejsze i myślę, że może tak możemy to spuentować.
W ciągu ostatnich 70 lat mury ogniska opuścili dzisiejsi konserwatorzy zabytków, plastycy, architekci czy projektanci.
No nie wyobrażam sobie Rydułtów bez tego ogniska. Cieszę się, że nadal to ognisko dobrze się ma i że się rozwija. A chyba najlepszym gwarantem tego jest ta młodzież, która się z tego ogniska wywodzi i te sławne nazwiska, które nasze Rydułtowy nie tylko w Polsce, ale na całym świecie rozsławiają.
Mamy bardzo dużą listę, nawet nie potrafię wymienić, ale za mojej kadencji, ja tu jestem od 2004 roku, to co najmniej 3 osoby z roku zawsze dostawały się na SP.
Jubileuszowi towarzyszył wernisaż wystawy prac absolwentów i uczniów ogniska. Prace powstawały na przestrzeni ostatnich 7 dekad. Uczniowie wodzisławskiego ekonomika gotowali z Kurtem Schellerem. Kurt Scheller to nazwisko, które w branży gastronomicznej znaczy wiele. Szwajcar swoją kulinarną podróż rozpoczął w wieku kilkunastu lat. Gotował w Anglii, Hiszpanii, Holandii, Francji, Niemczech, Rosji, Bahrajnie, Kuwejcie, Egipcie, Ekwadorze i na Jamajce.
Kucharz jest więcej trudno, dlaczego kucharz jest cały czas na gorąco, zimno, gorąco i na olej i to. I szef kuchni jest organizator. Ja mam brygadę na 100 osób, to nie ma czas na gotuję. To jest organizator, die może robi menu, później może daj instrukcji, jak może wygląda nowe menu, to jest i kupi produkty, nowe produkty szukasz i to jest praca dla szef kuchni albo dyrektor kuchni.
Kurt Scheller jest laureatem wielu prestiżowych nagród, członkiem i założycielem organizacji kulinarnych zarówno w Polsce, jak i innych krajach. Prowadzi Akademię Kulinarną i chętnie swoją wiedzą dzieli się z innymi.
Jest konkretny praktyk.
Ja nie gada za dużo jak na teorii, ja więcej jest praktyk. Praktyk jest trudno i jest więcej ważnej na kuchni.
Na pewno możemy się dowiedzieć czegoś nowego, które wiedzę on nam przekaże. Nasi nauczyciele nam dużo powiedzą, ale to jest jednak z szefem kuchni coś innego, takiego ważna osoba to się inaczej gotuje.
Nauczyciel nie ma takiego doświadczenia, jak możemy się nauczyć od Kurta, bo Kurt pracował w różnych restauracjach i tak dalej.
Młodzież nie tylko uczy się, co tutaj mamy do ugotowania, ale również jak to przygotować, no i przede wszystkim w kuchni ważna jest dyscyplina. Także tutaj przekazał im, że pierwsze jego doświadczenia w kuchni w latach 60., 70. to właśnie były związane z bardzo mocną szwajcarską i niemiecką dyscypliną.
Spotkanie z uczniami rozpoczął krótki test z teorii. Później noże poszły w ruch i przyszedł czas na zajęcia praktyczne.
Szkoła daje praktykę, daje teorię, ale jak okazuje się, ten kontakt z ludźmi, którzy osiągnęli sukces, jest dla młodzieży ważny. Osobowość z pana Kurta jest niezwykła. Bardzo szybko nawiązał kontakt z młodzieżą. Najpierw sprawdził jednak ich przygotowanie teoretyczne, udzielił instruktażu, a później już przeszedł do konkretnych działań kulinarnych.
Zrobiliśmy taką zupę, którą nigdy jeszcze nie gotowaliśmy. No i teraz robimy takie kotleciki.
W ciągu roku Kurt Scheller odwiedza dwie szkoły, w których prowadzi warsztaty. Dla wodzisławskiego ekonomika jest to więc wielkie wyróżnienie.
Wodzisławski Ekonomik to jeden z najlepszych szkół gastronomicznych w Polsce. Także gościliśmy już wielu szefów kuchni. Natomiast doczekaliśmy się i przywitał nas dzisiaj na zajęciach Kurt Scheller.
Smak, estetyka, ale i dyscyplina to składniki obowiązkowe w przepisie na dobrego kucharza. Nutka rywalizacji, wielkie emocje i sprawdzian z pracy w grupie.
Jeszcze cztery.
W zespole placówek szkolno-wychowawczo-rewalidacyjnych w Wodzisławiu Śląskim rozegrano drugi śląski marszobieg terenowy. Osoby niepełnosprawne z województwa śląskiego mierzyły się z 10 zadaniami. Walczyły o puchar starosty wodzisławskiego.
Rywalizacja w postaci wykonywania zadań i odkrywania różnych przeszkód jest niesamowicie dobrze dobrana dla dzieci niepełnosprawnych intelektualnie. Te dzieci muszą odkryć drogę, wykonać zadanie, zrealizować to zadanie i realizują się w ten sposób, że potrafią śląskie potrawy nazwać, potrafią wodzisławskie zabytki odkryć.
Organizatorzy, Wodzisławski Zespół Placówek Szkolno-Wychowawczo-Rewalidacyjnych oraz działające przy szkole Stowarzyszenie Czyń Dobro zadbali o emocje nie tylko te związane z rywalizacją. Przy placówce pojawili się m.in. strażacy, którzy zaserwowali atrakcje na wysokim poziomie. I to dosłownie. Młodzież mogła podziwiać okolice ze strażackiej drabiny.
Dokładnie o to się rozchodzi.
Uczestnicy marszobiegu mogli także postrzelać z profesjonalnego sprzętu.
Przywieźliśmy strzelnicę pneumatyczną po to, aby dzieci mogły spróbować swoich sił w strzelaniu z pneumatyka. Jak pani widzi, mamy tutaj tak zwaną biatlonkę i mamy tak zwane kaczuszki, które trzeba po prostu trafić. Jak widać na załączonym obrazku, nie jest to trudne i dzieciom to dobrze wychodzi.
Trzeba się skupić nad wycelowaniem w te kaczki. To jest łatwe, lekkie i przyjemne.
Nauka zdrowej rywalizacji, a nade wszystko współpraca i integracja. Te cele przyświecały drugiej edycji marszobiegu terenowego, a patrząc na uczestników, można śmiało powiedzieć, że cel został osiągnięty. Projekt został współfinansowany ze środków powiatu wodzisławskiego, a patronat honorowy nad wydarzeniem objął starosta wodzisławski.